Czas na Społeczeństwo, rozmowa Krzysztofa Wostala, Stowarzyszenie Bonafides i Fundacja Transgresja zapraszają.
Czas na Społeczeństwo gości dzisiaj Łukasza Słowika, który jest przewodnikiem na niewidzialnej wystawie. Z niewidzialną wystawą całkiem niedawno spotkaliśmy się, a dzisiaj spotykamy się z przewodnikiem, który pracuje na niewidzialnej wystawie i jest między innymi koordynatorem takiej akcji Opisujemy. O niej troszeczkę wspomnimy. No i wspomnimy o bardzo ważnym przedsięwzięciu, które nazywa się Ścieżka Dostępu. Podziel się przestrzenią. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry.
Co to jest ścieżka dostępu?
Ścieżka dostępu to jest taka inicjatywa, która, której podstawowym celem jest zwrócić uwagę osób widzących na takie dosyć nowe w przestrzeni elementy, które się pojawiły na Ziemi. Coraz częściej spotykamy je, takie linie wypukłe, które naprowadzają osoby niewidome na różne, do różnych miejsc. I stąd się wziął w ogóle pomysł tej akcji, bo patrząc na te ścieżki zauważyliśmy, że tylko my, albo prawie tylko my wiemy, do czego one służą, a po tych ścieżkach również chodzą osoby widzące, również stawiają na nich walizki, prowadzą rowery, zatrzymują się, co staje się dla osoby niewidomej poruszającej się po ścieżce przeszkodą. Zauważyliśmy, że osoby widzące przechodnie często nie wiedzą, co to jest, więc postanowiliśmy zakasać rękawy i zająć się pracą właśnie informacyjną, żeby świadomość społeczną jak najbardziej zwiększyć. Ale ścieżka dostępu to w tym momencie nie tylko temat ścieżek prowadzących. Pojawiły się też nowe, pojawiły się hulajnogi elektryczne, sławne, niesławne, które też i były stawiane na tych ścieżkach, i nie tylko na ścieżkach, bo i na środku niektórzy je pozostawiali. Także w tym obszarze też intensywnie działaliśmy. I działamy właściwie, działamy.
Jak wyglądają działania te edukacyjne? W jaki sposób przekazujecie społeczeństwu informacje o tym, na przykład, żeby nie stawiać na ścieżkach wypukłych, na przykład słupków, żeby tam nie stawiać reklam, żeby nie zostawiać bagażów? W jaki sposób realizujecie te przedsięwzięcie?
Przede wszystkim działamy w przestrzeni internetowej. Mamy profil na Facebooku, gdzie publikujemy i dobre przykłady, i niedobre przykłady, jak robić, jak nie robić, jak postępować, jak nie postępować i po co to wszystko, po co to wszystko jest. Ale też udało nam się nawiązać współpracę z Polskimi Kolejami Państwowymi, kiedy we Wrocławiu nieco zreorganizowaliśmy Przestrzeń, gdzie ścieżka prowadząca była przecięta przez, wielokrotnie przecięta przez taśmy, które organizowały dla odmiany kolejkę, jedną kolejkę do wielu kas, coraz bardziej popularne rozwiązanie u nas w Polsce na kolei. No i ktoś zapomniał o tym, że ta ścieżka tam jest i do czego ona służy i zafundował na kilku dworcach właśnie takie przeszkody, niespodziewajki, taka taśma gdzieś tam, pod którą wchodzi biała laska, przewieszona w poprzek ścieżki. Udało nam się też w Gdyni wywrzeć presję, właściwie chyba mogę tak powiedzieć, wywrzeć presję, bo też zaobserwowaliśmy tam zmianę, reorganizację tej jednej kolejki w taki sposób, żeby nie tarasowała ona ścieżki. Wydaliśmy też takie malutkie, sympatyczne informatory, które wręczamy cały czas i spotykanym pieszym, i podczas różnych imprez okolicznościowych, na których się pojawiamy, gdzie przedstawiamy nie tylko niewidzialną wystawę, ale też to, nad czym pracujemy zaraz obok niej.
Wspomniałeś o profilu na Facebooku. Jak znaleźć ten profil?
Ten profil nazywa się tak jak inicjatywa, czyli ścieżka dostępu, podziel się przestrzenią.
Mówiliśmy, przedstawiając Ciebie, o akcji Opisujemy. Co to jest za akcja bardzo wartościowa, ale niewiele osób o tej akcji wie.
Kilka lat temu zauważyłem, że osoby niewidome, spotykając obrazki w internecie, no nie tylko nie wiedzą, co się na nich znajduje, no bo komputer przeczyta syntezatorem, że to jest grafika, ale nie powie, co się na niej znajduje. Więc postanowiłem wyjść temu naprzeciw i znaleźć rozwiązanie i stworzyć właśnie projekt, który ma zwrócić uwagę na te obrazki, że trzeba je opisywać i stworzyć miejsce, w którym osoby widzące pomagają osobom niewidomym w bardzo prosty sposób. Jest grupa na Facebooku pod nazwą Opisujemy Niewidomym, gdzie osoba niewidoma może poprosić o opisanie jakiegoś obrazka, który znalazła w sieci, a opisują go osoby widzące, które tam są zgromadzone. I tutaj dodam jeszcze, że bardzo mi zależy, żeby było nas tam jak najwięcej, bo dzięki temu im więcej nas tam będzie, to mniejszy nakład pracy będziemy musieli poświęcić, żeby rozwiązać w sumie spory kłopot. Każdy z nas po prostu mniej opisze.
A w jaki sposób opisać niewidomemu obrazek, zwłaszcza gdy taka osoba no, nigdy nie widziała? Dla niego często pojęcia, które funkcjonują w społeczeństwie, są abstrakcyjne. Jak opis- opisać żółty, czerwony, niebieski, jak opisać smak, chociaż smak bardziej porównując, kolor porównując, ale gdy ten niewidomy nie ma porównania, jak to zrobić? Da się?
Przede wszystkim najważniejsze jest to, co obrazek sobą przekazuje, czyli jego główna, zasadnicza treść. I to właśnie o tym należy pisać i na to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę. Dzięki czemu opis może okazać się sprawą jednak zupełnie prostą. Wystarczy popatrzeć na zdjęcie i zamknąć oczy i przypomnieć sobie, co na nim się znajduje. I to jest właśnie ten najlepszy opis, ale potem faktycznie pojawiają się też kwestie, o które, o które pytasz i które też są ważne i które są już no niełatwe faktycznie. Nie ma tutaj jednoznacznych odpowiedzi, bo choć osoba niewidoma nie wie, co to znaczy zielony, nie jest w stanie sobie wyobrazić koloru zielonego, to z drugiej strony jednak wolałaby wiedzieć, że ten kolor zielony tam gdzieś występuje, jeżeli odgrywa i w szczególności kiedy odgrywa on ważną rolę w treści danego, danego obrazka, w tym co dany obrazek przekazuje. Więc jeżeli kolory są istotne, to należy je jak najbardziej przekazywać i nie krępować się tym, że osoba niewidoma sobie ich nie wyobrazi. Lepiej o nich mówić niż ich unikać, bo wtedy osoba niewidoma może zupełnie przez przypadek w błogiej niewiedzy nabrać niezbyt prawdziwego przekonania o świecie, że coś jest innego koloru niż jest w rzeczywistości, bo nikt o tym nie mówił.
Opisując zdjęcia, opisując przestrzeń osoby niewidomej, też trzeba pamiętać o tym, żeby jednak nie używać pojęć abstrakcyjnych typu tu, typu tam, tylko bardziej opisywać kierunki świata, kierunki względem osi naszego ciała, względem jakichś obiektów i to chyba jest też bardzo ważne.
Tak, jeśli układ jest istotny, to wtedy trzeba precyzyjnie zwracać uwagę, jak on wygląda. Pojęcia tu, tam, tak samo jak na mieście, kiedy powiemy osobie niewidomej, tam jest przystanek autobusowy, no to nie zadziała. I tak samo jest z obrazkiem, ale na szczęście z obrazkiem jest to tyle prościej, że najczęściej układ nie jest bardzo istotny, a nawet osobę niewidomą nie za bardzo interesuje okład, tylko to, co na obrazku się znajduje.
Rozmawialiśmy dzisiaj o komunikacji troszeczkę, o przestrzeni i o tym, jak pomóc niewidomemu w przestrzeni, opisując ją, opisując za pomocą ścieżek dostępu wolnych od przeszkód i opisując przestrzeń, czy to na obrazku, czy to przestrzeń, która nas otacza. Gościem naszym był Łukasz Słowik. Bardzo serdecznie za tą rozmowę dziękuję.
Wszystko sprowadza się do dostępności. Dziękuję.
Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszej audycji i przypominamy, że można do nas pisać pod adresy poczty elektronicznej wostal małpa bonafides kropka p l oraz krzysztof kropka wostal małpa transgresja kropka org kropka p l. Do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia.